Dzisiaj rozmowa nietypowa, nie stricte o zdrowiu, ale ze zdrowiem bardzo związana, ponieważ dzisiaj ukazuje się książka Poprawione. Yy, autorami jest małżeństwo Mieśników. Yy, jest z nami współautorka Magda Mieśnik, yy, świetna dziennikarka, z którą miałam przyjemność pracować w aż trzech redakcjach w przeszłości.
Tak jest.
Yy, I chcę Cię popytać o to, jak trafiłaś na ten temat, jak trafiłaś na te osoby, czy konsultowałaś się z lekarzami? Przejrzałam pierwsze strony książki, wyglądają bardzo, bardzo ciekawie, bo ludzie ci po prostu otwarcie opowiadają o operacjach plastycznych, które przechodzili, co ich do tego motywowało. Nie ma tutaj takich elementów ocennych, czy, czy to jest bezpieczne, co oni robią, czy niebezpieczne, czy, czy wypada, czy nie wypada, tylko po prostu pozwala nam to wejść jak gdyby w skórę tej drugiej osoby.
Zależało nam na tym, żeby poznać to, czym kierują się ludzie, decydując się na operacje plastyczne w Polsce. Zainteresowaliśmy się tym tematem, bo okazało się, że wśród naszych znajomych, bliskich jest coraz więcej osób, które chodzą do chirurgów plastycznych, konsultują się. Część z nich się decyduje na różne poprawki, operacje plastyczne. I chcieliśmy sprawdzić, co kieruje Polakami, którzy decydują się na takie zmiany wyglądu. I rzeczywiście wachlarz tych motywacji jest ogromny. Jest to po prostu, część osób to jest leczenie własnych kompleksów, część idzie na operację, ponieważ ich wygląd pogorszył się na skutek nowotworu czy innej choroby. Część uważa, że, to, że teraz jest moda, by na przykład mieć małe nosy, więc decyduje się na takie operacje. Jest to też efekt choroby, dysmorfofobii, o której mówi psychiatra w rozmowie w naszej książce. Okazuje się, że trzy osoby na sto mają problem z akceptacją własnego wyglądu. Dysmorfofobia to jest choroba, która polega na tym, że ktoś uważa jedną ze części swojego ciała za bardzo brzydką, mimo że w rzeczywistości wygląda ona naturalnie. No i niestety nieleczona ta choroba prowadzi do prób samobójczych, a nawet śmierci.
No właśnie, to co mnie zdziwiło w tej książce trochę, bo o tym, że ludzie coraz częściej korzystają z różnych zabiegów medycyny estetycznej, z chirurgii plastycznej, to wiadomo, ale że nawet dwudziestolatkowie potrafią mieć już za sobą tych operacji po kilka i to takich operacji jak gdyby kombo, że równocześnie mają operowane wiele części ciała.
Rozmawiamy między innymi z taką popularną influencerką Fagatą, która chyba w wieku dwudziestu jeden czy dwudziestu dwóch lat już zdecydowała się na Brazy- zoperowanie pośladków. Ta operacja to B B L, czyli brazylijskie pośladki. Polega ona na tym, że odsysa się tkankę tłuszczową na przykład z brzucha, ud y, czy ramion i wstrzykuje się ją w pośladki. Ona zrobiła sobie dwie takie operacje. Pierwsza się nie powiodła, nie miała, y, nie przyniosła żadnych efektów. Dopiero za drugim razem Agata osiągnęła wygląd taki, jaki chciała. No i ona mówi, że Przyczyniły się do tego media społecznościowe. Ona jest dzieckiem wychowanym na Instagramie. E, oglądała tam tak dużo atrakcyjnych osób, kobiet, że zaczęła mieć kompleksy z tego powodu. E, bardzo zależało jej, żeby czuć się dobrze w swoim ciele, dlatego zdecydowała się na operację, mimo trudnej rekonwalescencji. Teraz jest szczęśliwa.
Czy te osoby zwykle kontaktują się wcześniej z psychologiem, psychiatrą, opowiadały ci o tym?
Zazwyczaj niestety nie. I tutaj jest duże pole do popisu dla chirurgów, którzy przyjmują tak młodych pacjentów. Chirurdzy, z którymi rozmawialiśmy, mówią, że rzeczywiście, jeżeli widzą, że ta osoba może niekoniecznie wymaga operacji, może jest za młoda, jeszcze nie dojrzała, czasem kierują je na konsultacje psychiatryczne. Tylko no tu jest jeden problem, taką um, opinię o tym, czy ktoś może mieć operację, psychiatra wystawia nawet przez internet. Wystarczy zapłacić dwieście trzysta złotych i dostaje się na maila opinię, także nie jest to zbyt wiarygodne. Dlatego tutaj należy liczyć na etykę lekarzy chirurgów.
Jesteś mamą, ja też jestem mamą. Jak myślisz, czy jakoś edukacją w szkole, czy w jakiś inny sposób można by temu było zaradzić? Bo ja nie uważam, że chirurgia plastyczna jest zła, ale tak jak czytam tutaj, no, po kilka operacji nosa, po kilka y, zabiegów wypełniania ust, y, po wymieniane implanty na coraz większe piersi. Troszeczkę mnie niepokoi jednak ten taki bieg za urodą, bo właściwie otacza nas to wszędzie, na billboardach, na przystankach autobusowych, właśnie w mediach społecznościowych. Jak to zahamować?
Myślę, że od już najmniejszego, od najmłodszego wieku musimy budować w swoich dzieciach poczucie własnej wartości i pewność siebie. Pokazywać im, że, że są wartościowe bez względu na to, jak wyglądają. Chociaż tutaj jest jeden aspekt, o którym rozmawiam akurat z doktorem Tomaszem Dębskim, chirurgiem plastycznym, i on zwraca uwagę na odstające uszy. A on się tutaj kieruje wzorcami ze Stanów Zjednoczonych. Tam lekarze uważają, że jeżeli dziecko ma odstające uszy, to należy je zoperować przed szóstym, siódmym rokiem życia, zanim pójdzie do szkoły, zanim będzie wyśmiewane i nabawi się kompleksów. I akurat tą jedną operację lekarze zalecają, żeby robić dość wcześnie. Ja sama mam za sobą taką historię. Miałam odstające uszy. W szkole było piekło, byłam wyśmiewana, nabawiłam się ogromnych kompleksów i dopiero jak poszłam do pracy i zarobiłam na swoje pierwsze pieniądze, miałam chyba około dwudziestu lat, zdecydowałam się na tą operację i to naprawdę odmieniło moje życie. Stałam się pewniejsza siebie i, i żałuję, że, że nie mogłam tego zrobić wcześniej.
Inna sprawa to też, że część tych twoich bohaterów książki korzysta z takich bardziej ryzykownych form. Wyjeżdża na przykład do Turcji. Mi się w ostatnich dniach na Facebooku wyświetlały kilka razy reklamy tych klinik w Turcji. Ty przytaczasz ceny. One nie są aż tak, nie widzę tam tak dużej różnicy.
Mhm.
Znaczy te dodatkowe na przykład dwa tysiące przy koszcie rzędu kilkunastu tysięcy to nie jest taka ogromna kwota i na pewno wybrałabym wtedy Polskę, bo tutaj jednak można przyjść do lekarza, jeżeli coś jest nie tak i jest bezpieczniej.
Mhm. Mhm.
Ale tak przeglądając, bo nie zdążyłam jeszcze całej przeczytać, tutaj często tym argumentem jest to, że właśnie ci chirurdzy w Turcji no, decydują się na takie rzeczy, które polscy lekarze uważają za ryzykowne, tak? Na przykład operacje równocześnie trzech części ciała, gdzie ta narkoza musi być dłuższa, e, gdzie jest dużo większa ingerencja. Czym motywują korzystanie z takich usług? Czy oszczędnościami, że naraz mają trzy operacje, czy tym, że chcą od razu być piękni?
Właściwie obie te rzeczy. Po pierwsze, no ceny są rzeczywiście nie, bar- nie dużo niższe, ale trochę niższe niż w Polsce, ale za jednym razem można zrobić kilka operacji, czyli jednak ta oszczędność tutaj będzie już większa, bo jednocześnie można sobie i poprawić piersi, powiększyć na przykład, i zrobić operację twarzy, na przykład tak zwany Barbie Touch, czyli to jest zoperowanie jednocześnie oczu, nosa i ust, by wyglądać jak ta słynna lalka. I do tego można sobie zrobić jeszcze B B L, czyli brazylijskie pośladki. W Polsce żaden lekarz na to się nie zdecyduje, żaden nie przeprowadzi tak trudnych operacji w ramach jednego zabiegu. Dlatego te dwa powody są, stoją za tym, że coraz więcej osób wyjeżdża do Turcji. No niestety skuszeni niską ceną dostają też niskiej jakości usługi. Potem muszą się mierzyć z konsekwencjami, komplikacjami, które muszą już leczyć w Polsce.
Masz tutaj właśnie też przykłady osób, które nie były zadowolone z tego efektu. Opowiesz nam krótko o tym?
Opisujemy historię Pauliny, która poleciała do Turcji, by wszczepić sobie implanty w pośladki. Chciała zrobić B B L, czyli wstrzyknąć sobie własny tłuszcz w pupę, ale jest bardzo szczupłą osobą, niestety nie było to możliwe. No i na Instagramie poznała osobę, która prawdopodobnie była takim pośrednikiem, która łapała klientów na Instagramie, kusząc niskimi cenami. Nie sprawdziła wszystkiego do końca, nie wiedziała za bardzo, do jakiego lekarza leci. No i na miejscu niestety doszło do powikłań po tej operacji, bo to jest najtrudniejsza chyba operacja chirurgiczna. Wdało się zakażenie. Paulina wróciła do Polski w bardzo ciężkim stanie. Właściwie partner musiał ją nosić na rękach, ona nie była w stanie wstawać z łóżka.
I właściwie chyba w ostatniej chwili trafiła już do polskiego szpitala, lekarze uratowali jej życie, musieli wyciągnąć te implanty. Miesiącami właściwie dochodziła do siebie, nadal nie doszła do siebie, ma problemy z siedzeniem, brak czucia, ogromne blizny na pośladkach. No i szczerze teraz przyznaję, że, że bardzo żałuję, że zdecydowała się pochopnie na operację. To był taki właściwie kaprys, chciała lepiej wyglądać, a teraz musi ponosić tego konsekwencje.
Z perspektywy dziennikarki, nie tylko autorki książki, jakie widziałabyś potrzebne, nie wiem, regulacje czy rozwiązania, które mogłyby ten rynek trochę ucywilizować? Bo z jednej strony mamy drogie kliniki, które dają tą jakość, ale i tak trzeba podpisać bardzo dużo formularzy, że gwarantujących, że właściwie nie pozwie się lekarza. Z drugiej strony mamy kliniki też w Polsce, które za mniej niż połowę tej ceny są w stanie różne rzeczy zrobić. Mamy te wyjazdy za granicę. Słyszałam też, że do Egiptu ludzie jeżdżą, no różne są te kierunki. No, właściwie jadą tam na operację, a powikłania będą leczyć w Polsce w, w ramach N F Z-u.
Mhm.
Czy coś zwróciło Twoją uwagę, co można byłoby zorganizować lepiej?
Na pewno mamy mało chirurgów plastycznych, a chirurgia plastyczna to nie tylko poprawianie swojego wyglądu, ale także operowanie osób po nowotworach czy wypadkach komunikacyjnych. I niestety w państwowych szpitalach tych chirurgów jest mało i takie osoby muszą dość długo czekać na swoje operacje, czy to kobiety po mastektomii, czy, czy osoby na przykład po, wy, po wypadkach, które mają duże obrażenia blizny twarzy. I tutaj przydałyby się regulacje, które jednak przyczyniłyby się do tego, by ci lekarze jednak, owszem, zakładali swoje prywatne kliniki, ale też pracowali w państwowych szpitalach, by, by pomagali ludziom w ramach N F Z-u, bo takie operacje często rekonstrukcyjne to jest po kilkadziesiąt tysięcy złotych.
I część tych osób jednak idzie prywatnie robić, żeby nie czekać?
Niestety część osób trafia do prywatnych klinik. Tutaj um, opisujemy taką krótką historię kobiety, która e, zachorowała na nowotwór piersi, no, była mastektomia i niestety ponad rok skróciła sobie kolejkę, idąc do prywatnej kliniki, płacąc ponad dwadzieścia tysięcy złotych, zapożyczając się wśród rodziny i e, biorąc część kredytu, bo chciała wyglądać jak kobieta, chciała czuć się dobrze w swoim ciele, nie chciała czekać um, kolejnego roku, by no, by tak się stało.
No właśnie, niedawno robiliśmy wywiad z dyrektorem szpitala powiatowego, gdzie prawie wszystkie pacjentki mają jednoczasowo e, po mastektomii operację plastyczną piersi. E, mówił o tym, że można by było zmienić tak finansowanie, żeby szpitalom to się jeszcze bardziej opłacało, ale no wydaje się, że u nas w ogóle w ochronie zdrowia nadal przeważa tak, taka kwestia, że tutaj jesteśmy od ratowania życia. Że ciągle się mówi o tej jakości życia pacjentów, ale kiedy przychodzi do rozdzielania pieniędzy, których nie jest zbyt dużo, to zawsze ta kwestia jest kluczowa. To też jest często takie wytłumaczenie, kiedy jest zła komunikacja na przykład z medykiem, Że on mówi, no ale ja jestem od ratowania życia, a nie tłumaczenia pacjentowi i jakichś długich rozmów.
Tak, tutaj o tym mówi właśnie chirurg plastyczny doktor Tomasz Dębski, że <clears throat> na zachodzie standardem już jest to, że po nowotworze, po amputacji piersi ostatnim etapem leczenia jest rekonstrukcja piersi. U nas tego jeszcze nie ma. U nas to jest zupełnie osobna często procedura i pacjentka musi czekać długo w kolejce, żeby czuć się dobrze i jakby wrócić do pełni zdrowia. Dlatego rzeczywiście warto by popracować nad tym, żeby ten ostatni element, który jest jednak leczeniem, no, był wpisany jako ciąg, ciąg procedur, a nie osobny zupełnie zabieg.
Przygotowujecie się już do kolejnej książki, czy na razie odpoczywacie?
<laughs> Zawsze, zawsze się przygotowujemy do kolejnej, bo ciągle pojawiają się nowe pomysły. To jest tak, że jak w książce opisujemy jakieś historie, to od razu się odzywają osoby, które też coś przeżyły, mają jakąś ciekawą historię, chciałyby o niej opowiedzieć. Także tak, mamy w głowie kilka pomysłów i pewnie za chwilę się weźmiemy do pisania.
To bardzo dziękujemy za rozmowę i zapraszamy do przeczytania książki, która dzisiaj ma premierę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.